Zacznę standardowo, cześć Kuba.
Cześć, Szymonie.
Mimo że się widzimy od 4 dni.
Tak jest.
<laughs> I jesteśmy świeżo po warsztacie Męska Natura, ten warsztat zaawansowany. Byłeś tutaj tym razem jako uczestnik. I mówiliśmy o tym, żeby porozmawiać chwilę o tym, żeby jakie to było doświadczenie dla ciebie, żebyś ty z perspektywy uczestnika trochę o tym opowiedział, a żebyś też ewentualnie zadał mi jakieś pytanie jako prowadzącego, także tak to widzę, tą krótką rozmowę tutaj.
Mhm. Mhm. Okej.
Mhm. To jakie to było dla ciebie to doświadczenie, tak od razu, wiesz, z grubej rury przywalę.
To bardzo wzbogacające i równoważące.
Wzbogacające i równoważące.
Tak. Ta intencja, z którą przyjechałem, to i intencja, która mi towarzyszy przez ostatnie lata, to jest szukanie równowagi.
Mhm.
I to było takie równoważące. Można było się przyjrzeć tematom,
Mhm.
które widzę, że są tematami do pracy, które pojawiają się w takich miejscach, które są jakimś deficytem.
Mhm. Czyli przyjeżdżałeś tutaj z takim konkretnym nastawieniem, z konkretnym tematem do pracy, z intencją, tak?
Tak.
I mówisz, że mogłeś się temu przyglądać. I jak ty odbierasz to, te formy, które tutaj różne były tej pracy, temu przyglądaniu się, tak?
Mhm.
Temu odkrywaniu być może pewnych aspektów.
Ja jestem można powiedzieć, w tym przyglądaniu, w rozwoju duchowym, w rozwoju mojej, no, w rozwoju duchowym to chyba dobre słowo, już od kilku lat i z tej perspektywy mogę powiedzieć, że było bardzo dobrze, bo jest natura, To się odbywa w miejscu, które pozwala na to, żeby mieć bliski kontakt z naturą, są poranne wyjścia.
No. Mhm. Mhm. Te spacery nasze na Rachowiec.
Tak jest. No, nazwałbym tak, nazwałbym to czymś więcej niż spacerem.
Nie, niż spacer. <laughs> Okej, zależy z czyjej perspektywy, tak?
Bywają wymagające.
No.
No, jest mocne podejście, jest taki kontakt ze sobą, jest kontakt z grupą.
Mhm.
One się odbywają w milczeniu i to mi się bardzo podobało, że nie ma takich błahostek, że one nie odciągają, tylko można być ze sobą, a jednocześnie można być w energii grupy, bo to właśnie chodzi o tę energię.
Mhm. Mhm.
Pogoda dopisała, był piękny widok po wejściu na Rachowiec. Nad chmurami byliśmy, więc można było się oderwać od codzienności. No a
Trochę taka metafora w ogóle takiego wyjazdu.
tak, no.
Mhm.
No, a później te ćwiczenia no, pozwalały przyjrzeć się tematom, bo już nawet nie chcę tego nazwać problemami.
Mhm.
Dla mnie to były tematy, z którymi przyjechałem.
Można było się im przyjrzeć i dzięki temu, że były ustawienia, ta metoda, którą nam zaproponowałeś, która jest no, ogromną, ma ogromną moc obejrzenia swoich tematów.
Mm. Mm. Tak.
Tak? Pozwala nam się zdystansować i pozwala nam zobaczyć rozwiązania, bo one często przychodzą z przestrzeni, one przychodzą z... Jest pole na to, żeby się temu przyjrzeć, jest pole na to, żeby przyjąć odpowiedź.
Mm.
A co my z tym zrobimy, to
To już po naszej stronie.
już tak.
Tak.
No.
Ale to mówisz o tym, że to doświadczenie tych ustawień, że to daje taką możliwość wglądu w pewien sposób, tak?
Tak.
W to, w czym się jest być może, tak?
Tak.
Mm.
Dobrze to powiedziałeś. Daje możliwość, tak, daje możliwość wglądu, ale też daje możliwość wymiany, czyli możemy być uczestnikami, możemy pracować ze swoim głównym tematem, dla którego tu jesteśmy.
Dobrze. Mm. Mm.
Wymaga to od nas też takiej pracy nad sformułowaniem tej intencji, z czym my tu przyjechaliśmy, tej głównej, nie?
Tak.
Bo możemy mieć ich 10 albo 30, ale musimy wypowiedzieć tą jedną, z którą pracujemy i to jest, takiej syntezy wymaga.
Tak. Mm. Tak. To.
No i jak to już zrobimy, to potem cała grupa wspiera, my możemy o tym mówić, możemy to zobaczyć, możemy to poczuć, możemy zobaczyć przestrzeń, jak wokół się tego układa, ale też możemy dać, nie? Możemy być osobami, które reprezentują różne idee, różne tematy, różne osoby, z którymi, wokół których ten nasz problem czy temat gdzieś tak pokazuje się.
Mm. Pokazuje się. Mm. A jakie to było doświadczenie tego, że to były ustawienia tylko w męskim gronie dla ciebie?
No to doświadczenie męskich grup jest takie dla mnie, że ono wzmacnia.
Wzmacnia.
Że ono wzmacnia, że ono pozwala, że tak nie mościmy się w tej miękkiej energii, że tak jest po prostu, że dostajesz konkret, nie?
Mm. Że jest swego rodzaju szorstkość, ale taka, która do czegoś prowadzi, no.
Że tak, taka, która do czegoś prowadzi. Jak jest gotowość do tego, żeby nawet trudne rzeczy usłyszeć, to w męskiej grupie dobrze, dobrze się odbywa.
Mm. Mm.
Nie?
No, zgadzam się z tym, tak.
Mężczyźni, którzy mają kontakt ze sobą, mówią rzeczy wprost.
Mm. Jest klarowność i przejrzystość, która czasami może być odbierana jako szorstkość na przykład, tak?
I tak, tak. No i już, i dobrze.
I tyle.
<laughs> I tyle.
<laughs> Tyle w temacie.
No, a to jest w takim też balansie z ruchem, który tu jest, z tym kontaktem z naturą, jest też z takim w ogóle swobodnym czasem, taki, który przychodzi wieczorem, jak skończymy zajęcia, to sobie siedzimy, nie wiem, gramy sobie w gry, czytamy książki, masujemy się, nie wiem, rozmawiamy, gotujemy i to daje taki całokształt tego warsztatu, że jest taka właśnie równowaga No i to, co było dla mnie ważne, to to, że mogłem też poprowadzić część warsztatu.
No. Mm. Mm. Gotujemy. Mm.
I że przyszła do mnie taka myśl najpierw, a potem to wypowiedziałem, a ty na to zrobiłeś przestrzeń.
Mm. No to też było dla mnie takie otwierające bardzo, że pewne w ogóle nowe przestrzenie się mogą pojawić w ramach takiego spotkania, tak?
Mhm.
Mm. Bo tą taką, powiedziałbym, tą taką kwintesencją jest ta praca indywidualna, która jest taką, do tego to wszystko tutaj dąży w jakiś sposób, ale to, co się dzieje pomiędzy te wypełniacze takie, które są nie mniej ważne, bym powiedział, tak? Bo to one też tworzą tą taką, z mojej perspektywy, to poczucie właśnie bezpieczeństwa, to poczucie takie, że mogę zaufać do czegoś, tak?
Mhm.
I no, dla mnie to było też bardzo takie odkrywcze, także też dzięki, że to zaproponowałeś.
I się okazało, że nie tylko ja, że też zaproponował to jeden z uczestników i była praca z głosem i swoim, i ze wspólnym głosem, można powiedzieć, nie?
Tak, zgadza się. Tak, tak.
Takim...
Poszukiwaniu tego głosu wspólnego jakiegoś.
Mhm. Tak, tak. No głos też bardzo ważny element i ustawień, i w ogóle tej pracy, który daje wzmocnienie i uwolnienie.
Mm.
To jest też takie odkrycie.
Mm. Fajnie, bardzo to tak, to jak to opisałeś, to też gdzieś się tak zgadza z takim moim obrazem wewnętrznym tego, jakie to jest, także cieszę się z tego. A powiedz, czy ty ewentualnie miałbyś jakieś pytanie do mnie teraz w tej rozmowie?
Mhm. Tutaj trzeba będzie chyba coś przyciąć. <laughs>
<laughs> To nie szkodzi.
Ja mam tak, że raczej zadaję te pytania na bieżąco.
Mhm.
Na przykład ciekawi mnie, jakie pomysły się u Ciebie pojawiły po tym wyjeździe.
Po tym wyjeździe? Mhm. Fajne, fajne pytanie, dzięki. No właśnie to, że ty zaproponowałeś, że jeszcze jeden inny uczestnik też zaproponował to, że wnosicie też coś od siebie do części warsztatu i pokazało mi to w sumie dwie takie ważne rzeczy. Jedna to taka, że jeżeli się pojawiają takie osoby i mają taką chęć, żeby po prostu zapraszać też do tego, tak, i stworzyć taką przestrzeń na to, żeby jeżeli ktoś ma taką gotowość, żeby coś też zaproponować dla grupy od siebie, to mam taką, z mojej strony widzę, duża jest otwartość na to, a z drugiej strony też to, co wy konkretnie zaproponowaliście, czyli to było powiedzmy taki delikatny taniec intuicyjny, tak, plus taki śpiew też, co wprowadziło takie jakości bardziej miękkie, takie, no, miękkie, tak.
Miękkie.
No, taką mamy też odpowiedź, tak? <laughs> Ale myślę, że się nie ma co tym przejmować. Mikrofon pewnie tak zrobi robotę dobrze. Właśnie wprowadziło takie miękkie jakości i tak mi się bardzo jasno pokazało, w jakich płaszczyznach ten warsztat gdzieś tam z czasem ewoluował, że to była taka płaszczyzna właśnie, to były twoje słowa, tego ognia, czyli takiego działania, tak, i jednocześnie ugruntowania, czyli takiego kontaktu dobrego z rzeczywistością. Do tej pory tak tworzyłem ten, a po tym wyjeździe otworzyła mi się ta przestrzeń na tą część taką, żeby więcej miękkości wprowadzić. Co za tym idzie też takiej kreatywności, która jest z innego miejsca. Tak, także to u mnie. To mnie wzbogaciło.
Mhm.
Sam mnie też jako prowadzącego.
Mhm. Ja jestem fanem nazwy warsztatu, który stworzyłeś.
No.
Bardzo podoba mi się nazwa Męska Natura, bo ona jest taka wieloznaczna jednocześnie, a druga, że daje odniesienie do poszukiwań, nie?
Tak. Mhm.
Bo możemy być w naturze, możemy poznawać tą naturę swoją i tą naturę rzeczy i tą naturę, która jest dookoła.
Tak. Tak.
A po tym, co teraz mówisz, przyszedł mi pomysł, że gdybyś chciał stworzyć kolejny warsztat, to mi przyszła taka nazwa Męski Żywioł albo Męskie Żywioły, bo...
Męski żywioł. Mhm. Też trochę o tym myślałem, ale to może już pogadamy poza nagraniem.
Aha, okej.
<laughs> Okej. Jeszcze jedna rzecz bym się odniósł do tego, co powiedziałeś o tej nazwie. Właśnie bardzo mi na tym zależało, żeby tak było, żeby to, co się tutaj działo, nie było szkoleniem, tylko było wydarzeniem rozwojowym.
Mhm. Mhm.
Czyli taką okazją do tego, że ta świadomość może się poszerzać, więc bardzo mi zależało na tym, żeby nie dawać gotowych odpowiedzi, tylko żeby stworzyć przestrzeń do zadawania sobie pytań, tak?
Mhm.
To jaka ta męska natura, tak?
Mhm.
To jaki ja mężczyzna, tak? To jaka natura? To taka, co widzę, chodzę po niej, czy może jakaś moja wewnętrzna natura, tak?
Mhm.
Także fajnie, dziękuję, że to powiedziałeś, bo to tak dobrze odczytałeś też jakby tą moją intencję.
Mhm. Powiedziałeś o zadawaniu pytań, a dzisiaj na wyjściu porannym bardzo mocno ten temat gdzieś na koniec do nas przyszedł i wybrzmiał, że jak się zadaje pytania, to odpowiedzi przychodzą.
No. Wybrzmiał. Tak. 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 Fajnie. Dzięki za rozmowę. Myślę, że to wystarczy na ten czas.
Dzięki.